Oliwia Bieniuk zachwycona pierścionkiem Wersow. „Taki bym chciała”. Oliwia Bieniuk zagrała niedawno w krótkometrażowym filmie wyreżyserowanym przez youtubera działającego pod pseudonimem Reżyser Życia. Córka zmarłej Anny Przybylskiej wystąpiła tam m.in. u boku Wersow, znanej influencerki, która ostatnio zaręczyła się z najpopularniejszym youtuberem w Polsce i twórcą sławnej Ekipy, Frizem. Zobaczcie, co powiedziała o pierścionku zaręczynowym. Oliwia Bieniuk jest obecnie jedną z uczestniczek nowego sezonu Tańca z Gwiazdami. W kuluarach plotkuje się, że tegoroczna maturzysta podkochuje się w tancerzu prowadzącym Kingę Sawczuk, Jakubem Lipowskim. Ponoć z wzajemnością. Niezależnie od tego, czy plotka okaże się prawdą, potencjalny wybranek Bieniuk powinien dokładnie przyjrzeć się pierścionkowi zaręczynowemu Wersow, bo ten zachwycił jej koleżankę, wzdychała początkująca aktorka, gdy reporter Pomponika pokazał jej zdjęcie pierścionka narzeczonej Friza. Bieniuk i Wersow zostały przyjaciółkami? Okazuje się jednak, że Bieniuk nie spodziewa się zaproszenia na potencjalnie huczny ślub. Stwierdziła zapytana o to w rozmowie z nami. Najwyraźniej dziewczyny nie zostały przyjaciółkami po występie w jednym filmie. Jednocześnie okazało się, że taneczny partner Oliwii, Michał Bartkiewicz, kompletnie nie ma pojęcia, o kim mowa. Najwyraźniej para najsłynniejszych youtuberów w kraju nigdy nie dotarła do świadomości zawstydzonego, ale i rozbawionego tą sytuacją tancerza. A wy co myślicie o pierścionku Wersow? Więcej newsów o gwiazdach, ekskluzywne materiały wideo, wywiady i kulisy najgorętszych imprez znajdziecie na naszym Instagramie. Oliwia Bieniuk ujawnia, co przed występem powiedział jej Jarosław Bieniuk. Co za słowa!